Siemanko, z tej strony Kaktus Team. Dzisiaj jesteśmy w odcinku. Jest śnieg. Na ulicy co prawda nie ma. Ale zostawcie taki piękny czerwony przycisk tam na dole. Jeszcze trzy odcinki muszę nagrać, bo dzisiaj robię sześć odcinków. Jest rower. Dzisiaj to on już dużo przejechał. Jest śnieg. No bo spadł u mnie na podwórku w ogóle jest. I słuchajcie. Teraz widzicie cenzurę na mojej twarzy. No. I to jest mój rower ogółem. On dzisiaj bardzo dużo przeszedł. Ale słuchajcie, o kurde, zimno. Teraz mi. Zaraz idę na chatę to montować. Ostatnio film już z domu był. A tam nic nie ma. Piękny kościołek, patrzcie. I słuchajcie, dzisiaj chyba jeszcze TikToki nagram. Ale chociaż nie wiem, czy będę miał czas dzisiaj na TikToki. A więc jeszcze dzisiaj zobaczycie moją jazdę rowerem. Trzymajcie się, no bo rozumiecie, że ja muszę jeszcze to zmontować i wrzucić. Trzymajcie się, no i cześć.